Jeżeli chodzi o Ferrariego, to nie oglądałem tego jego materiału. To znaczy, widziałem tylko jakiś mały fragment na TikToku, jak parodiował chyba coś, z tego co rozumiem, bo tak dziwne miny robił, dziwnie gadał. Więc zakładam, że coś sobie tam parodiował i tylko tyle widziałem, bo chciałem zobaczyć sobie to na streamie. Przy czym widziałem opinię na Twitterze i raczej ludzie byli tacy, no że jakieś gówno odjebał, że cringe'owe, że nieśmieszne i tak dalej. Więc zobaczymy, jak ja do tego podejdę. Natomiast nie zmienia to faktu, że dalej jest wokół tego szum. W sumie już teraz bardziej jest szum wokół Ferrariego niż wokół tej Nikity, no ale mimo wszystko, nie? Nikita to zeszła na drugi plan, już teraz to jest internet versus Ferrari, Kono versus Fagata. No właśnie, znowu się robi dużo takich tych DLC do tej jednej dramy. Dobra, oglądamy, bo ja wiem, że mogę z wami tak gadać.
Dzięki, dzięki, naprawdę. Miło, dziękuję. Jesteś najlepszy! Jesteś super! Wow, wow, wow! Pobiliśmy kolejny rekord Twitcha. Milion osób na live'ie. Wszyscy stawiamy teraz lajka w górę oraz subskrypcję. No nie wierzę. Marzenia się spełniają. Ale wszyscy zebraliśmy się tutaj dzisiaj w jednym celu. Kto, kogo i gdzie. Tak naprawdę interesuje nas najbardziej to, z kim Szpagata zdradzała stuu.
Okej, zakładam, że Ferrari jak gadał ze Stuu, chociaż nie, bo miałem takie coś, że w głowie, że może on jakoś prosił, żeby o nim nie wspominać, ale w sumie jest w tytule, więc nie wiem do końca, co to za zabieg.
Z... Historia zdarzeń.
Oho, ale cliffhanger, ja pierdolę.
Part 1. Jutro wam powiem, z kim Szpagata zdradziła stuu. Nigdy nie zdradziłaś tfu. Nigdy, nigdy. Ja
No i tak jak mówiłem, ja wrzuciłem swój odcinek, zanim on to wrzucił i mówiłem, że on będzie pajacował, trollował. Mówiłem, że tak będzie. Ale dobra, oglądajmy, może to tylko taki wstęp. No zobacz.
kochać tfu. Czy aby na pewno? Ja kochać pieniądze z tfu. Nigdy bym tego nie zrobiła. Ja naprawdę kochać, ja pomieć depresję.
Amadeusz, ty w szachy z nami chciałeś grać? Ty już w pierwszym ruchu przegrałeś.
Boże, zwolnij. Dziewczyno, ochłoń. Ochłoń. Przecież to nie twoja wina.
Zrobiliśmy z Fagatą dochodzenie. Zadzwoniliśmy do stewarda. Fagata powiedziała na live'ie, że chodzi o Żabsona. Prawdopodobnie z nim kopulowała.
Ej, tam będzie coś więcej, czy to jest takie 7 minut jakiegoś takiego odgrywania scenek? Bo na pewno już to oglądaliście na 100%. Będzie coś więcej, czy to będzie? Dobra.
A tak szczerze, to serio
O, dobra, kurwa, już się bałem.
<clears throat> Się bałem, bo mi brakowało powietrza w płucach od śmiechu.
Zabolało mnie to, iż pomyśleliście, że mogę zrobić wam takie świństwo i zaglądać wam do łóżka, a wystarczyło poczekać i wysłuchać to, co mam wam ja do powiedzenia.
Jak wiecie, miałem mieszane odczucia,
O kurwa. <laughs> Jezus Maria, jeszcze tego tu brakowało.
jeżeli chodzi o Fagatę, różne relacje. Najpierw ją nienawidziłem, potem jej nie lubiłem, potem zapominałem o jej istnieniu, potem znów ją nie lubiłem, nienawidziłem. Ale potem ten temat ucichł, aż przyszedłem do Gołców, bo dostałem zaproszenie.
Zamiast poczekać, co mam do powiedzenia, to sami postawiliście sobie zarzuty, zebraliście dowody, listę świadków, spisaliście zeznania oraz ustaliliście linię obrony przeciwko zarzutom, które nie ja, tylko wy sami sobie postawiliście.
W Gołcach prowadziliśmy rozmowę na takim poziomie, z takim szacunkiem, na jaki sobie zasłużyła. Lecz, jak wiecie, ja nigdy nie udostępniam prywatnych rozmów, prywatnych wiadomości. Nigdy tego nie robię, nigdy tego nie zrobię. Chyba że ktoś zacznie pierwszy. Była taka sytuacja, jak Fagata w Gołcach powiedziała, że widziała mnie strasznie porobionego w klubie, w sketchu, w Warszawie. Czy jest to prawda, czy nie? Zostawiam wam to do interpretacji, ponieważ słowo
Nigdy tego nie zrobię, chyba że zrobię. Znaczy inaczej. Ja rozumiem, gdyby to było tak, że ktoś wyciąga jakieś prywatne rozmowy i atakuje, nie? I teraz ty, żeby odeprzeć ten argument, musisz też zacytować jakiś fragment rozmowy.
Aż musiałem to rozchodzić.
<laughs> Dzięki wielkie za piątaka, Abrowski. Ja to nawet nie czułem takiego może cringe'a, jak oglądałem Ferrariego, tylko bardziej takie, wiecie, jakby o chuj tu chodzi, nie? W sensie, stary, no zrobiłeś taką aferę, rzuciłeś jakieś no mocne, mocne takie podwaliny pod aferę i rzuciłeś domniemania bardziej, że zdradziła, doskonale zdając sobie sprawę, jaki efekt to wywoła, a potem udaje świętoszka, nie? Wracając do Natana. W każdym razie, wiecie, i teraz kwestia jest taka, że tutaj w ogóle już nie było wątku Natana, więc jaki on ma powód, żeby teraz wyciągać te rozmowy, jeżeli rzeczywiście coś powie? To jest jakiś dziwny tok myślenia, przecież ona w ogóle o nim nie wspomniała, tylko nagle z dupy pojawia się tutaj Natan, żeby go na siłę wcisnąć do tego filmu i mieć jakiś dodatkowy wątek i zaczyna dziwną swoją logiką próbować wrzucać usprawiedliwienie odnośnie prywatnych rozmów. Przecież to się kupy nie trzyma kompletnie.
Wobec tych wszystkich głupstw, dowodów i tego kurwa syfu, który wrzuciliście sami na siebie w internet, jedyne co zrobiłem ja, to powiedziałem, że na live'ie powiem, z kim zdradzała Fagata Stuu. A być może chciałem powiedzieć, że z nikim, a może znałem
Ja już kurwa nie mam siły do tego. No ciekawe, jakby tak w stosunku do Ferrariego ktoś powiedział. Ciekawe, jak on by zareagował. Czy też by był taki aaa, żarcik, hi hi hi. No dobra, oglądamy, bo ja już mam swoją teorię, ale dobra, oglądajmy.
tajny sekret, a może wiem o kilku osobach, a może nie wiem kurwa o nikim i jestem jebanym atencjuszem. Tak czy inaczej, to całe bagno, które jest teraz w internecie, nie jest moją sprawką, tylko waszą sprawką.
<laughs> Zajebisty tok myślenia.
I mnie w to nie mieszajcie.
Pamiętasz może, Fagata, sytuację, bo znam twoją przyjaciółkę byłą, znam paru twoich znajomych, dowiedziałem się paru rzeczy. Jak chwaliłaś się, co robiłaś, kiedy byłaś w związku ze Stuu, z jakimi trzema randomowymi osobami ją zdradzałaś, z jakim raperem o niebieskich włosach go zdradzałaś, jak on miał ropucha?
Brednie, nie wiem, co jest faktem, a co nie. Tutaj Stewart mówi, że zdradzała, tu, że nie zdradzała. Fagata mówi, nie spałam z nim. Tutaj mówi, że spałam. Później, że kurwa spałam, ale jednak na 30 minut przed zerwałam ze Stuu.
Mówisz, że Stuu potwierdza, czy tam ktoś, że nie było żadnej zdrady. A skąd on ma wiedzieć, czy była jakaś zdrada? Powiedziałabyś mu, wiesz co, zdradziłam cię. Zapytał cię, zdradziłaś mnie? Nie, nie zdradziłam i dlatego potwierdza te słowa.
Nie
Kurwa, ja pierdolę, jaki to jest, Jezus Maria, jaki to jest głupi tok myślenia, to jest niesamowite. Tak, jasne, bo Stuu to jest, w ogóle, bo to jest takie porównanie do standardowej relacji, gdzie dwoje ludzi, no nie, totalnie nieistniejących gdzieś tam w sieci, nie mających publicznych kontaktów, nagle sobie siedzi i obieg informacji zamyka się tylko do tych dwóch osób, nie? <laughs> I to jest niesamowite, czyli Stuu jako osoba z branży, którą zna mnóstwo ludzi, może tylko wiedzieć tyle, ile Fagata mu powiedziała. Nic więcej, kurwa, on nie ma kontaktu z innymi ludźmi, nikt go nie zna, nie mógł mu o niczym powiedzieć, nie wiem, wysłać zdjęć, nagrań, nie kurwa, obieg informacji jest zamknięty. Ja pierdzielę, ale za to Nathan wie, nie? Ale za to Nathan wie. To znaczy wie, no gada, bo w sumie też nic nie pokazał na dowód, no ale Amadi wie. <laughs> No zobaczę komentarze potem, ale najpierw film dokończę.
interesuje mnie to. Ja nawet o tym nie powiedziałem, więc proszę mnie w to nie mieszać.
Mówiłaś mi, jak to pewnego streamera, który pokłócił się na tamten czas z twoją dobrą koleżanką, która płakała, jak chciałaś wynająć jakiegoś Czeczena.
Sekret, który zdradził mi
A, to z Czeczenami to coś u Konopa widziałem, to w sumie...
Stewart, gdy ostatnim razem się widzieliśmy,
Ech, dużo, Agata, nie wiesz, bardzo dużo. Inaczej, wiesz, ale nie wiesz, że my to wiemy. Gra trwa, gra się nie kończy.
dobrze się razem bawiliśmy, widocznie zdradził mi go pod wpływem emocji, jest jeden. I wiem oficjalnie, z kim Fagata zdradzała Stuu i zamierzam wam to właśnie powiedzieć. Więc jesteście gotowi? A mianowicie był to Daniel Magical.
Dobra, moja teoria jest taka, abstrahując od tej całej głupoty i pierwszej części. Moja teoria jest taka, że Ferrari rzeczywiście był podniecony tym, że słyszał o Żabsonie i chciał jakoś to wyciągnąć i zrobić z tego aferę. Tak zakładam, bo gdzieś tam kiedyś był shot z Nitro, chyba bodajże sprzed 2 lat, jak o tym wspominał i generalnie gdzieś tam za kulisami ludzie o tym mówili, nie? Ale jako że oni o tym pogadali, wyszło to i w sumie Ferrari chyba też się nie spodziewał takiego obrotu spraw, że dużo ludzi nie będzie mu przychylnych w związku z tym, a i może też się nie spodziewał, że Wardęga się w to wszystko wmiesza w takim stopniu. No to nagle stwierdził, że haha, komedyjka, trzeba sobie z tego pożartować, nie? No bo argument wybity z ręki, gdzieś tam pogadał też ze Stuu, nie mógł tego użyć, no bo z każdej strony się okazało, że to nie ma sensu. No przede wszystkim od osób zainteresowanych, czyli i od Fagaty, i od Stuu, tak? No to nie miałoby sensu, gdyby teraz to wyciągał, no bo whatever. Plus Fagata powiedziała na live o tym, więc to już nawet pomijając to wszystko. W związku z tym jedyne, co mu zostało, to sobie kurwa potrolować, czyli tak jak zakładałem w swoim materiale, że będzie robił. No i ta końcówka, no to ten, nie do końca, znaczy rozumiem w sumie, po co wkręcał w to wszystko Natana, no bo znowu trzeba o sobie przypomnieć, a muszą się razem trzymać, tym bardziej, że Natan trochę jest poza tym całym projektem 100 tysięcy na Nikolę, więc trzeba było coś jeszcze dodatkowego o tym wymyślić. Natomiast no umówmy się, Natan nie jest wiarygodnym źródłem informacji, także nie bardzo bym się na nim tutaj skupiał, a tym bardziej, że no, sam wspominał o tym, że ma jakiś aspekt tutaj, nie wiem, zemsty, atencji i wszystkiego dookoła, także Ferrari też nie? No nie wiem, kurwa, jak ktoś mu uwierzył, że <laughs> Fagata zdradziła Stuu z Magicalem, no to ja wiesz, no nie wiem, no ludzie wierzą w różne rzeczy, tak, no. Jak sądzisz, co zrobi Wardęga w tej sprawie? Nie wiem, tak szczerze, nie wiem, co on zrobi, bo z jednej strony mógłby przypierdolić mocny film na Ferrariego, szczególnie patrząc na nastroje społeczne, które przynajmniej na Twitterze w mojej bańce, bo nie wiem, czy takie są ogólnie, no są bardzo krytyczne wobec Ferrariego. Z drugiej strony pytanie, czy to by cokolwiek zmieniło Ferrariemu, który i tak generalnie nie ma jakiejś super opinii, nie ma fajnego PR-u, więc czy to by mu coś zmieniło, że Wardęga nagrałby jakiś mega mocny film na niego? No nie bardzo, oprócz tego, że dałoby mu to kolejny rozgłos. Czy ludzie by go skancelowali? Myślę, że nie. Bo on i tak bazuje na tych negatywnych emocjach, w sensie cały czas byciu tym czarnym takim charakterem w opowieściach, więc no bo z drugiej strony jak Wardęga zostawi to tak totalnie bez odpowiedzi, no to też trochę takie XD, w sensie bez jakiegokolwiek komentarza. Film na Amadeusza byłby dobrym chwytem na powrót Druida w stronę bycia szeryfem? Nie do końca, bo Wardędze się nie chce tego robić imo. W sensie inaczej, ten temat może go na chwilę podpalił, no bo był w środku tej całej afery, ale wydaje mi się, że na dłuższą metę jemu nie chce się tego robić. Że jemu nie chce się do tego wracać, nie chce mu się znowu stawać w tej roli takiej komentarii. Więc też pytanie, czy miałoby to sens, żeby wrzucił jeden film, a za chwilę potem znowu no spamował goatsami, nie? <laughs> W tej całej dramie zgubili po drodze Nikolę, która miała być gwiazdą tego serialu. No, być może Nikola powoli będzie do niej docierało, że jest po prostu tylko pionkiem i że ta szachownica to, wiecie, to bardziej jej dotyczyła. Ja też podtrzymuję to, co mówiłem w odcinku, że jeżeli Wardęga miałby nagrać film na Ferrariego, to totalnie bez sensu by było, gdyby kąpał się tylko i wyłącznie w tej aferze.
Ja tak uważam, że już wydaje mi się, że bardzo szeroko publika już wie, że to, co robi Ferrari, jest chujowe i w kontekście tutaj tej sprawy z Fagatą i związanej tej z tą Nikolą, nie? Że to jest, no ludzie nie potrzebują kolejnych potwierdzeń, tak uważam. Więc myślę, że gdyby Wardęga nagrywał film na Ferrariego, to musiałby być to znacznie szerszy materiał, zahaczający jakieś, nie wiem, wcześniejsze afery, o jakieś inne wątki, po prostu wiecie, taki trochę Gargamel style, tylko na jednej osobie skupione. I to by musiał być taki klimat. Tylko czy Wardędze by się to chciało robić, czy ma tyle informacji, czy zbierał jakieś dowody na ten temat, żeby potem taką bombę na Ferrariego spuścić? Nie wiem. I czy by mu się chciało przede wszystkim w to babrać? Bo wiadomo, że za chwilę potem Ferrari by znowu na tym ciągnął jakieś zasięgi i w finale co? To by były nadal prawdopodobnie, zakładam, że to by były nadal prawdopodobnie jakieś takie wątki moralne, czyli czy to, co zrobił Ferrari, było moralnie w porządku, bo nie sądzę, żeby Wardęga miał jakieś takie informacje na temat Ferrariego, które byłyby kwestią prawną i nie wiem, poszedł do sądu, tak, czy coś, więc jeżeli nie mówimy o takich kwestiach, no to zwykłe przepychanki moralne, no to po prostu wygenerują zasięgi jednej i drugiej stronie i nic więcej się nie zmieni. Raczej Ferrariego nie da się usunąć z neta i tak, tylko by zarobił na tej dramie. Oczywiście, że tak. A jeszcze na koniec, po tym jakby zgarnął te wszystkie zasięgi, po tym jakby nawet Wardęga tam mu przycisnął różne tematy i pokazał jakąś, nie wiem, jego hipokryzję, głupotę i tak dalej, Ferrari by tylko spojrzał na Instagrama, by powiedział: no kurwa, 100 tysięcy więcej osób? O, mam nowy kanał, 200 tysięcy subów, dobra, no to trzeba z Fejmem lepiej ponegocjować, bo chyba wyższe stawki się należą. I to generalnie byłby cały klimat, tak szczerze. To tyle by się zmieniło.